Siema, jestem Andro.
Siemanko, ja jestem Piotrek, czyli Sneaker Jumpman albo Jordan.
Dzisiaj będzie nowy odcinek porównawczy. Na warsztat dzisiaj bierzemy, co jest lepsze? Coca-Cola czy Pepsi? Zróbmy wyzwanie smaku.
Nie, to miał być kanał o butach, zabierz to. Mieliśmy gadać o butach.
No to nie porównamy dzisiaj smaku, za to porównamy buty hype'owe. Trochę można powiedzieć, nie wiem, czy można nazwać je high fashion, chyba w sumie to jeszcze nie. Ale dobra, mniejsza. Będziemy porównywać buty pospolite, takie dla ludu, jak, jak my na przykład, czyli Nike, Adidasy z butami pokroju właśnie Gucci, Off-White, Louis V. Dzisiaj na warsztat weźmiemy bucik, który udało się nam dorwać od Offa. I tak, ja wiem, co to za but, Piotrek go jeszcze nie widział i chcemy zobaczyć od razu, czy będzie efekt wow.
Nie widziałem.
W następnym odcinku takim zamienimy się, Piotrek wybierze jakąś fajną parkę i ja będę je opisywał. Dobra, to co? Zaczynajmy.
Tak, pokaż co masz, bo na razie widzę tylko pudełko z Witkaca, teraz widzę też pudełko Off-White'a.
Dobra, no to tak, moi drodzy. Uuu, bogactwo! Okej, poczekaj.
To się, to się odczepia?
Zaraz zobaczymy, bo przyznam się, że... A, tak.
A, to jest taki.
I to jest ciekawe akurat pierwsze. Zamiast klasycznych naklejek na pudełkach, bo na to nie zwróciłem uwagi, macie taką, taką zawieszkę na pudełku.
Wkładkę taką.
Dobra, ja już, jako że już widziałem, Piotrek, rób unboxing.
Jest worek. No worek jak worek, tak? No, no zwykły, no taki na ziemniaki.
Właśnie, a w porównaniu z workiem Nike z Travisów?
Travisów? Jest ten, jest nie, mniej przyjemny w dotyku, zdecydowanie.
Okej, dobra.
Dobra, buty.
Ciekawostkę pokażę. Zwykle Off ma trytytki. Tutaj mamy taką skórzaną na pinie magnetycznym, którą można akurat ściągnąć bez rozwiązywania.
No, takie mocne dwa na dziesięć.
Poczekaj, dwa na dziesięć to w wielu środowiskach to jest takie...
Za nic bym nie chciał tych butów. Moim zdaniem to są buty jakości C C C.
Mm, właśnie, gdzie masz te Air Force'y czarne?
Tutaj za tobą.
To kopsnij je. Właśnie specjalnie chciałem, żebyśmy porównali sobie je z Air Force'ami, ponieważ wydaje mi się, że ten but jest bardzo podobny.
Bardzo podobny. No jeśli chodzi o bryłę, no to jest mega podobny. No widać, że jest w ogóle inspirowany Air Force'em mocno teraz.
Tył mi się kojarzy z Air Force'em dwójką bardziej, prawdę mówiąc.
Ale trochę, trochę przypominają te Reeboki Letter T C osiemdziesiąt pięć chyba.
Hmm.
No i sprawa jest taka, Air Force'y cenę detaliczną mają około pięciu stów. Tu mamy cenę detaliczną tysiąc dziewięćset prawie.
tysiąc osiemset trzydzieści dokładnie w przeliczeniu na złotówki po, osta- po ostatnim kursie.
I
Ponieważ to jest kolekcja chyba Spring Summer dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli ta poprzednia, bo teraz wychodzi już jesienno-zimowa.
no to nawet możecie kupić za resell dwie pary Air Force'ów Suprema zamiast czegoś takiego. Moim zdaniem ten but nie robi roboty. Ja, ja za tego buta jestem w stanie dać trzy stówy i, i to jest, to jest, że tak powiem, mój maks, bo on nie jest więcej wart. On jest po prostu brzydki.
Ale zobacz, to co trzeba im przyznać, że nie ma śladów kleju jakoś, ale nie, nie zwróciłeś...
Ale na przykład tutaj jak masz napis for walking, poczekaj, to jest na tym bucie czy na tym drugim? Zobacz, tutaj ten, na tym napisie for walking jest coś, coś w rodzaju jakby ten napis już pękał.
A to mnie zaskakuje, że nie zwróciłeś uwagi na inne rzeczy, jeżeli chodzi o jakość. Spójrz tutaj na skórę.
Widzę, widzę, jak, jak, jakby była za bardzo podgrzana w tym miejscu.
Skazy.
Tu też.
Przeciągnięta teczka. Dokładnie.
Nie no, jak nie wychodzi klej? Tu wychodzi klej, zobacz.
A, no to faktycznie jest.
No jak to są buty za tysiąc osiemset złotych, to ja dziękuję bardzo. To ja wolę kupić sześćdziesiąt sześć i pół pizzy za to. Dużej, zamiast jednej pary takich gównianych butów.
Każdy ma inne przeliczniki wartości. Buty beznadziejne, twoim zdaniem?
Znaczy no, mi, mi się nie podobają. Ja nigdy nie byłem fanem stricte Off-White'a. Jakieś pojedyncze rzeczy mi się podobają, natomiast no nie, jeśli chodzi o buty, no to jestem fanem gdzieś tam Nike i już wolę kolaborację z Off-White'em, no bo nawet skoro wzięliśmy czarnego Air Force'a, to weźmy czarnego Air Force'a z Off'em. Wiadomo, że ten but jest, okej, w retailu może jest tańszy, ale mało kto miał okazję go dostać za retail. W resellu jest dużo, dużo droższy, bo kosztuje koło tej trójki, czwórki. Natomiast jakościowo on jest na pewno lepszy od Offa.
Wiesz co, jak mówisz o tej właśnie cenie resellu, mam wrażenie, że jak ktoś już wydaje na taki but prawie dwa koła, to wydać już trójkę, czy tam nawet tą czwórkę na Air Force'a w kolabo.
To znaczy tak, wydaje mi się, że jeśli stać cię na buty za dwa, to stać cię też na buty za trzy. To już jest, powiedzmy, że się przekracza pewną granicę i no jesteś w stanie sobie pozwolić na to.
A.
No jakby zdecydowanie buty Offa nie, nie.
Co, rozczarowanko?
Rozczarowanko.
Zobacz sobie tutaj.
I to są buty w D S-ie totalnym.
Tak. To są nowe buty z półki.
Odsyłamy.
Chyba że jeszcze chcesz je przymierzyć. To jest autentyczne rozczarowanie, żebyście wiedzieli, jak był wczoraj zajarany, że będziemy ten odcinek nagrywać.
No ucieszyłem się, jeszcze Andrzej mi powiedział, że, że buty w moim rozmiarze to sobie przymierzę od razu. Pewnie od razu bym nie urabiał, żeby nie musiał ich odsyłać. Dobra, to ja ci, ja ci je opchnę i będzie super. No ale...
W promocji dla ciebie, kole... ziomeczku, ziomeczku, dwa i pół kafla są twoje.
No ale nie.
Jestem pewien, że ich nie chcę. Nie wiem, jak by musiały być wygodne, żebym je chciał zostawić po przymierzeniu. Natomiast biorąc pod uwagę to, że mają jeszcze dodatkowe skazy, ten but powinien stać na przecenie moim zdaniem. Ten but powinien stać na takiej półce ostatnie pary z uszkodzonymi, tak jak macie w Intersportach, jakichś czy innych Decathlonach, macie <clears throat> minus sześćdziesiąt procent, macie taki kosz, gdzie możecie kupić buty za grosze, to właśnie z takiego kosza wyobrażam sobie, że jestem w stanie te buty wyciągnąć powiedzmy w Vitkacu.
Minus sześćdziesiąt procent. Właśnie, co chciałem zwrócić tobie uwagę, powąchaj.
Nie śmierdzą aż tak.
Ale dla mnie to jest taki typowy właśnie zapach butów z C C C właśnie, jak już wspomniałeś o C C C, czy Deichmana, jak masz te właśnie wszystkie tanie buty,
Czekaj, bo ty mam na przykład w D S-ie. No ale powąchaj sobie te.
ale te ładnie pachną.
Znaczy no tak, ale pachnie, pachną podobnie, ale zdecydowanie mocniej.
No nie, dla mnie to jest kurna, zwłaszcza osoby w moim wieku to będą pamiętały te wszystkie sklepy z butami i ten zapach specyficzny, gdzie wszystkie Janusze z Grażynami przychodziły kupować buty, bo no po prostu nie było innych miejsc praktycznie. Poza tam kilkoma jakimiś. Lordzie Vaderze, odklej się.
Musiałem się zinhalować, bo aż miałem... <clears throat> mi, mi ciśnienie skoczyło, jak obejrzałem buty za tyle i w takiej jakości.
Chyba powinniśmy tutaj też wprowadzić kącik z kłokami.
Z czym?
Kłokami.
Co są kłoki?
Taki, no to jest zwierzątka słodkie, które, obni- które jak na nie patrzysz, to obniża tobie ciśnienie.
Pokemony.
Nie, kłoki. Takie słodkie, te zwierzątka, co są zawsze uśmiechnięte.
Pingwiny.
Nie, nie pingwiny. To teraz zobaczycie, jak wyglądają kłoki.
Dobra.
Spójrzcie, tak wygląda osoba, która popatrzy chwilę na kłoki.
Nie no, kłoki zdecydowanie poprawiły mi humor, biorąc pod uwagę.
A ja spojrzałem na ofy i znowu mnie ciarki przeszły żenady. <laughs>
Nie no, jakby nie, nie ma co się rozwodzić, nie polecam. Virgil, dałeś dupy po całości. Nadal team Travis.
Ciekawe, co, jakie by wyglądały buty, gdyby Travis wypuścił buty w całości właśnie wyprodukowane przez niego, prawda? Nie w, przy współpracy.
No ale on jest muzykiem, Virgil jest, jest projektantem, więc wydaje mi się, że on po prostu robi to, co do niego należy, a Virgilowi jak widać nie idzie to, co do niego należy, biorąc pod uwagę, że wypuszcza takie buty tylko i wyłącznie pod swoją flagą.
Słuchajcie, podsumowując, jeżeli chodzi o ofa, do ciuchów to nie mam żadnych zastrzeżeń, ale kurna, te buty to jest porażka. Nie wiem, weźmiemy kolejne jakieś modele może, żeby przetestować, porównać.
Tak, żeby też się odnieść do innych butów Off-White'a, bo może akurat trafił nam się przypadkowo jakiś...
Jeden nietrafiony model.
Dokładnie.
Tak samo jak były te Easy, te kalabasy, tak? Te, co wyglądają jak Continentale, prawda?
A, no ta, no.
Też...
Te Powerface, Easy Powerface.
O, właśnie, Powerface'y to były. Tak, co wszyscy, o, easy, easy, koniobicie, prawda? A wiadomo, każdy chce o tym, o tym bucie zapomnieć akurat. Pomijając, że wszystkie pozostałe to są po prostu dla wielu ludzi graile. Coś chcesz dodać jeszcze na ich temat?
Wolałbym nie. No to ja sobie je zaraz przymierzę.
A wy zostawcie w komentarzu, czy mieliście do czynienia z parami Off-White'a, tylko Off-White'a, nie mówię o kolaboracjach. Zostawcie rzecz jasna łapę w górę, no i suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, chociaż mam nadzieję, że już to zrobiliście. Do następnego. Elo!
Elo.
Andrzej już poszedł. Ja sobie przymierzyłem buty i chciałem zrobić przebitki z nimi na nogach, ale nie jestem w stanie tego zrobić, bo gdzieś ranię swoje sumienie, biorąc pod uwagę to, że z reguły chodzę w Travisach, w Jordanach z Offem, nawet w Yeezy czasami się zdarzy, w dowolnych Jordanach, w czymkolwiek innym, nie chcę zakładać tego więcej na nogę. Porównywaliśmy to do Air Force'a. Air Force jest dużo wygodniejszy, to jest znacznie twardsze, nie polecam, nie będzie przebitek na nogę, będą przebitki i takie zwyczajne produktowe. Nara!